Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj kolejny vlog z serii takich wspomnień z dzieciństwa. Znajdujemy się aktualnie koło zalewu w Siamoszycach. Jest to miejsce, które kojarzyć mi się będzie zawsze z dzieciństwem. Spędzałam tutaj wakacje z rodziną. Jak widzę, bardzo wiele się zmieniło w porównaniu do tego, jak to wyglądało jakieś mm, ponad dwadzieścia lat temu. Się na pewno zmieniło. Nie było tego ogrodzenia. To jest raz. Był tutaj taki fajny pomost, gdzie można było wypożyczyć rowerki wodne. Po znajomości nieraz mieliśmy je za darmo i pływaliśmy sobie po tym zalewie. Na tym polu namiotowym spędziliśmy jakieś dwa tygodnie, nie pamiętam dokładnie, ale były to jedne z fajniejszych wakacji, jakie spędziłam z moim bratem. Poznaliśmy tutaj chyba kuzynostwo Łukasza i Natalię z Zawiercia, chyba z Zawiercia. Jeżeli jakimś cudem <laughs> oglądacie tego vloga, to wielkie pozdrowienia dla Was. Szukałam Was później bardzo, bardzo długo, ale to nie były czasy Facebooka ani naszej klasy, więc było to bardzo ograniczone. Miałam ograniczone możliwości. Tam Bartunia z wujkiem Marcinem, jak padał deszcz, siedzieliśmy pod tym, pod tą wiatą. A teraz dziewczynki tam jeździły na hulajnogach przed chwilą. A my, a my jak byliśmy rozłożeni, to gdzieś tu chyba. Tam.
Tam gdzieś, co nie?
No, tam gdzie mniej więcej oni.
Mhm.
I tu przeżyliśmy taki huragan. Pamiętasz? <laughs> Porwało wszystkich, tylko nie nas. <laughs> Tak jak teraz na to patrzę, to to się wydaje takie malutkie. A wtedy to ja myślałam, że tu... A pamiętasz, jak ten gość mówił, że nalał sobie wody do ogródka i, i do tej telewizji.
No, no, to była stulecia, to dziewięćdziesiąty szósty.
Powódź ta dziewięćdziesiąty siódmy chyba to był. Tam są prysznice, przynajmniej były kiedyś. Na pewno jest W C. Tam się kąpaliśmy. A tutaj skakaliśmy na skakance, pamiętam, i graliśmy w Bambingtona. No ale generalnie tak to wyglądało, Bartuś. Mieliśmy namiot. Powrzucam zdjęcia z tego okresu. Dwa razy byliśmy tutaj, raz byliśmy sąsiadami, a drugim razem byliśmy tutaj sami. Takie wspomnienie mam stąd, że szłam kiedyś sobie, jakoś wracałam z tej plaży i pod drzewem leżał ptaszek, wypadł z gniazdkiem. No i jakaś taka dziewczyna mnie powiedziała, nie podnoś, nie podnoś tego, bo jak dotkniesz, to już mama nie weźmie, nie przygarnie tego ptaszka. No i mi tak przykro było, bo ja chciałam go ratować. Ale ciekawe, czy można jeszcze tymi rowerkami pływać, czy one są tylko jako ozdoba. O ja pamiętam te huśtawki, huśtałam się tutaj z bratem. Rany, tyle lat, a one wciąż tu są i wyglądają, jakby były po prostu z tego okresu.
Patrz jak płytko.
No dużo mniej wody jest.
Na pewno jest dużo mniej, bo jak my chodziliśmy tam z Marcinem, to ta woda spływała z tego, wiesz, zlew. My na to zlew mówiliśmy. Tu wszędzie była woda i tutaj były takie mostki porobione zlewowe. Idziemy zobaczyć zlew. My tak z bratem na to mówiliśmy, że to jest zlew. Tak naprawdę tam spływa woda, gdy jest jej za dużo w zalewie. Ale jak widać, poziom wody jest bardzo niski. Po prostu to, co ja pamiętam z dzieciństwa, to zupełnie inny zalew niż to, co aktualnie widzimy. Ja nie wiem, czy oczami dziecka jest, jest inne wspomnienie, że po prostu człowiek jest mały, to też wszystko się wydaje większe, nie wiem, ale no to nie jest to, co ja pamiętam z dzieciństwa, no niestety. Szkoda, ale smutek. A ile wspomnień. Ciekawe, czy mój brat to obejrzy. Tam w te szuwary, tam daleko. Jeździliśmy na rowerkach wodnych. Zawsze się bałam, że się wkręci w tą śrubę i już nie wypłyniemy. Idziemy do tego zlewu. Mówię ci, tu była woda dawniej. Bo ja się tak bałam, że tu wpadnę, a tu ludzie pływali. O Boże. Znowu. Ale tu woda pływa. Pająk! Gołąb, co ty tu chcesz? Wpadniesz i, i się narobi. Czyli jednak woda spływa. Ale jak ja byłam dzieckiem, to tutaj po prostu to wszystko było przykryte wodą chyba. Muszę dopytać brata, bo nie pamiętam. Jezus, jakie to jest przerażające! W tym miejscu kończymy naszego vloga. Było to fajny, fajny powrót do przeszłości. No i co? Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, pa!